Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek W W E Shortcut i dzisiaj pomówimy sobie o SmackDown z dnia trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Już niedługo Royal Rumble, co oznacza drogę do WrestleManii i myślę, że jest to dobry moment, żeby zacząć nowe wyzwanie. Otóż bardzo bym chciał, żebyśmy do największej gali roku wbili pięć tysięcy subskrypcji. Na pewno nie będzie łatwo, ale wierzę, że damy radę, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to w tym miejscu bardzo serdecznie Cię do tego zachęcam. No i oczywiście każdy komentarz oraz łapka w górę bardzo, bardzo pomoże. A jeśli chodzi o Royal Rumble, to mam jeszcze jedno ogłoszenie, ponieważ zostało ogłoszone następne starcie na tej gali i no, co ja mogę powiedzieć, nie będę przedłużać. Mistrz Attitude Sicario zmierzy się z Cezarem, oczywiście o AttitudeWrestling World Heavyweight Championship, więc no nie możecie tego przegapić. Będą predykcje w trójkę, będzie na sto procent live reaction, więc no droga do Royal Rumble naprawdę zapowiada się niesamowicie. E, a tymczasem zobaczmy, co wydarzyło się na niebieskiej tygodniówce, którą rozpoczęliśmy od starcia o tytuł interkontynentalny Braun Strowman kontra Gunther. Przed samym pojedynkiem miałem duże obawy, ponieważ bałem się, że być może W W E będzie chciało dać tytuł Strowmanowi. Te obawy jeszcze bardziej się zwiększyły, kiedy dowiedziałem się, że Vince wrócił do World Wrestling Entertainment, ale na całe szczęście widać, że Triple H cały czas tam trzyma pieczę nad <laughs> Creative Teamem. Wiadomo, nadal Strowman był pokazywany bardzo mocno, przez cały początek dominował on Austriaka, jednak wtedy udało się mu zaatakować lewy bark Strowmana, który wiadomo był celem Gunthera jakieś dwa tygodnie temu. No i potem praktycznie przez całą walkę mistrz interkontynentalny skupiał się właśnie na tej słabej części potwora. E, mimo tego no, kilka razy udało mu się jeszcze mieć ofensywę, raz zaatakowało go Imperium, jednak dosyć łatwo sobie poradził, a następnie wykonał Power Slam na Guntherze, jednak na całe szczęście walka wtedy się nie zakończyła. Kilka minut później Gunther wykonuje splasha z trzeciej liny, jednak również to nie wystarcza na Monster Among Mena, więc po raz kolejny wchodzi na narożnik, Strowman chce mu przerwać, jednak wtedy Austriak to kontruje, a następnie wykonuje Power Bomb z trzeciej liny, chociaż nie no, źle to zabrzmiało, w sensie to nie był Power Bomb, że Gunther był na trzeciej linie, tylko Strowman był na trzeciej linie, a Gunther go złapał, no wiecie, o co mi chodzi. No i w taki sposób The Ring General nadal jest mistrzem interkontynentalnym, oczywiście ja z tego powodu bardzo się cieszę. W ogóle jeśli chodzi o ten pojedynek, to jest to jedna z najlepszych walk Strowmana, jaką jestem sobie w stanie przypomnieć. Powiedziałbym nawet, że najlepsza, e, ale być może o jakiej zapomniałem, więc jeśli pamiętacie jakąś naprawdę wybitną walkę Strowmana, to możecie się podzielić nią w komentarzach.
No ale tak, Gunther nadal jest mistrzem, oby trzymał ten tytuł jak najdłużej. E, następnie przeszliśmy na zaplecze, gdzie Sami Zayn idzie sobie do szatni Bloodline, e, z której wychodzi Paul Heyman i następnie Kanadyjczyk dowiaduje się, że dzisiaj nie ma Romana, co nie powinno być dla nas zaskoczeniem, ale również nie ma Usosów i Solo Sikoi i tak Sami jest troszeczkę zmieszany, że no kurde, muszę jednak sobie sam poradzić z tym Kevinem Owensem, e, ale potem powiedział Heymanowi, że wiesz co, powiedz Romanowi, że on naprawdę to jednak ma łeb na karku, że dobrze wymyślił i że dzisiaj rozwiąże tak zwany K O problem. Następnie na arenie pojawił się Rey Mysterio, który powiedział, że ogólnie bardzo lubi święta, ponieważ wtedy może wrócić do domu i spotkać się z rodziną, no ale w tym roku to za bardzo te święta mu się nie udały, ponieważ była cała ta sytuacja z Dominikiem i troszeczkę mu to zamieszało w głowie, ale dobrze wie, co zrobić, żeby w końcu wrócić na dobre tory i jest to oczywiście pojawienie się w Royal Rumble meczu i wygranie tego pojedynku. Kiedy to powiedział, na arenie pojawił się Karrion Kross, który powiedział, że no Rey, ty jesteś jednak specjalistą od Royal Rumble meczu, wygrałeś nawet raz ten pojedynek, tylko szkoda, że to było siedemnaście lat temu. Następnie zaczął wjeżdżać na ambicje Reya, mówiąc, że na pewno to zwycięstwo w Royal Rumble meczu było bardzo ważnym przeżyciem dla jego syna Dominika, tylko skąd Rey ma to wiedzieć, skoro nie było go w domu, a następnie zapytał się go, czy bardziej nienawidzi Dominika za to, kim się stał, czy nienawidzi siebie przez to, że do tego dopuścił. Rey już nie mógł tego słuchać, zaatakował Karriona, jednak ten po interwencji Scarlett zapina Kross Jacket i no dusi, dusi tego Reya. Za dwa tygodnie mają oni walkę. Jak na razie to story jakoś mocno mnie nie grzeje, ale być może walka wyjdzie nie najgorzej. Też raczej to jest takie przejściowe story, żeby Karrion miał cokolwiek do roboty i żeby Rey miał cokolwiek do roboty, a że obaj mają pozycję powiedzmy w tym upper midcardzie, no to powiedzmy, że ma to jakiś sens. Potem segment na zapleczu, gdzie Liv Morgan jest sobie w szatni, podchodzą do niej Emma i Maxine Dupri ze wszystkich osób, no i mówią, że no kuźwa dojebałaś w tym zeszłym tygodniu, że mówiłaś, że chcesz być numerem pierwszym w Royal Rumble meczu, przecież to nie ma żadnego sensu, przecież lepiej jak będziesz trzydziesta. Potem jeszcze podeszła Raquel Rodriguez i powiedziała, że no faktycznie chyba dla ciebie, skoro jesteś taka mała, to lepiej by było, żebyś była jakaś trzydziesta albo po prostu gdzieś na końcu, a poza tym to ja jestem taka silna, że na spokojnie ten Royal Rumble mecz wygram. I wtedy podeszła do niej właśnie Liv i ją zeslapowała i dzięki temu dowiedzieliśmy się, że później ta walka będzie miała miejsce. Jednak wcześniej totalnie randomowe zestawienie Xia Li kontra Tegan Nox. Znaczy wiem, tam miesiąc temu Xia zainterweniowała w tag team match y, Tegan i Liv, ale myślę, że już nawet W W E o tym zapomniało. I za każdym razem, kiedy Xia Li pojawia się na naszych ekranach, mam takie, o kuźwa, Xia Li. Być może dlatego, że ma ona walkę singlową jakieś raz na dwa miesiące. No trwało to jakieś, nie wiem, trzy minuty, tam Xia trochę pokopała tą Tegan, potem chciała zrobić swojego finishera, ale nie trafiła, Tegan wykonała Shining Wizard, wygrała i byłem bardzo zaskoczony jej reakcją, ponieważ od razu wyrolowała się z ringu i miała takie, o mój Boże, wygrałam, niesamowite. W sensie, Tegan, ty nie pokonałaś Charlotte Flair, nie pokonałaś Rondy Rousey, ty pokonałaś Xia Li i to w stu procentach czysto, tam nie było żadnego roll-upu czy coś takiego, więc ta reakcja była odrobinę dziwna, no ale być może dla niej miało to jakieś większe znaczenie. E, Potem winietka Viking Raiders i Valhalli i tam mówiła, że bogowie coś tam jej powiedzieli e, i że mają teraz atakować Sheamusa i Drew McIntyre'a. Najwidoczniej skandynawscy bogowie nie mają ciekawszych rzeczy do roboty, e, jak tylko wysyłać Viking Raiders, żeby atakować jakichś dwóch randomowych Brytoli. E, Następnie przeszliśmy do szatni Adama Pearce'a, gdzie Drew McIntyre chce się zemścić na Viking Raiders. E, Dla tych, co nie wiedzieli, to po zeszłotygodniowym SmackDown właśnie Drew i Sheamus zostali zaatakowani przez ten tag team, no i Drew chciał się zemścić na nich, natomiast Sheamus chciał jeszcze raz walczyć z Usosami, więc Pearce powiedział: dobra, to zrobimy tak, że w przyszłym tygodniu i tak zaczyna się turniej o number one contendership, więc zmierzycie się tam z Wikingami, więc Drew jest wesoły, a potem, no jeśli wygracie, no to być może zmierzycie się z Usosami, więc Sheamus też jest wesoły, no i wszyscy są weseli. W ogóle nie zauważyłem tego, ale na ostatnim Monday Night Raw był ten cały Turmoil match, który miał dać number one contendership do tytułów tag team, ale dopiero po obejrzeniu tygodniówki i po nagraniu odcinka zauważyłem, że był to Turmoil match o number one contendership, to jest racja, ale do tytułów Raw Tag Team. Co to oznacza? Być może nic, ale na pewno szanse Judgment Day wzrastają z zera do przynajmniej trzydziestu, bo być może chcą w najbliższej przyszłości właśnie te tytuły rozdzielić. Dalej, promo Braya Wyatta. W ogóle wcześniej pojawił się kod Q R i dawno się już w te kody Q R nie bawiłem, ale dzisiaj nawet sobie zeskanowałem. I co ciekawe, był to urywek z Firefly Funhouse, gdzie Bray między innymi powiedział Let me in, a następnie na chwilę zamienił się w Fienda, co jest całkiem ciekawe, patrząc na to, jak wyglądało to promo, ponieważ w centrum ringu stało krzesło Wyatta z czasów Wyatt Family, a następnie Bray wykonał promo właśnie w tym stylu. Wiecie, jak to jest z Brayem, było dużo słów między wierszami. Powiedział, że dobrze wie, kim jest, ale czy my wiemy, kim tak naprawdę jesteśmy? I jeszcze dał wiadomość do L A Knighta, że kiedy na Royal Rumble światła zgasną, musi on uciekać. Było słynne run. No i, no i nie wiem, do czego miałoby to prowadzić. W sensie po tym, co było w kodzie Q R i po tym, co dostaliśmy w tym promie i co dostawaliśmy przez ostatnie miesiące, to ja na ten moment spodziewałbym się tego, że Bray będzie występował w kilku alter ego i nie mam za bardzo pojęcia, jak to wyjdzie, czy to ma w ogóle jakąś szansę wyjść, ponieważ jest tu zbyt dużo niedomówień i nie wiem, być może Bray myśli, że fani się tak na spokojnie tego domyślą, ale to nie jest takie oczywiste i Bray raz miałby być jako jakby Bray Wyatt, jako taka prawdziwa osoba, raz jako Bray Wyatt z czasów Wyatt Family, raz jako Bray Wyatt The Fiend.
I też patrząc na to, jak często występuje Wyatt, a raczej jak rzadko, w sensie dopiero teraz na Royal Rumble będzie miał swoją pierwszą walkę, to nie wiem, czy ma to sens wypalić, patrząc jeszcze na to, że z tyłu cały czas jest Uncle Howdy i nie wiemy, do czego to prowadzi. No ale zobaczymy, co następne tygodnie nam pokażą. Następnie wywiad z Kevinem Owensem, który szybko został przerwany przez Samiego Zayna. Powiedział, no i co kuźwa Kevin, musiałeś, musiałeś, nie mogłeś zostać na tym Monday Night Raw, musiałeś tutaj przyjść i wszystko zniszczyć, a Kevin, no co ty w ogóle do mnie masz jaki problem? Przecież to Bloodline robiło inwazję na Raw. To Roman Reigns wyzwał mnie i Johna Cena na tag team match. To przecież Roman Reigns zrobił ten pojedynek ja kontra ty. I nie wierzę, że nie widzisz, jak bardzo Bloodline cię wykorzystuje. Jednak Sami tylko szybko odpowiedział, że ty nic nie rozumiesz, Bloodline aktualnie to jest moja rodzina. No i dzisiaj zobaczysz, na co tak naprawdę mnie stać. Potem króciutki wywiad z Imperium, gdzie dowiedzieliśmy się, że Gunther będzie w Royal Rumble meczu. Bardzo fajnie, raczej tam nie wygra, ale tak czy inaczej super, że pojawi się na tej gali Premium Live Event. A tymczasem starcie Liv Morgan kontra Raquel Rodriguez. Z tygodnia na tydzień coraz bardziej widać, że Liv Morgan staje się jeszcze bardziej powalona, w sensie w jednym momencie podczas tego pojedynku zaczęła nawalać się głową w narożnik. Był jeden spot, gdzie Liv jakby wyrzuciła Raquel przez trzecią linę i było takie ha ha ha, gdyby to był Royal Rumble match, to Raquel byłaby wyeliminowana. No ale tak czy inaczej Liv radziła sobie całkiem nieźle, tam dosyć długo były poza ringiem. Po pewnym czasie pani Morgan wyjęła stół, co obok Kendo Sticka jest jej chyba najlepszym przyjacielem przez ostatnie miesiące. No i chciała ona wykonać akcję z trzeciej liny właśnie na ten stół, jednak Raquel udało się uciec, potem skontrowała atak Liv, następnie wykonała swój powerbomb i wygrała. Ja się cieszę, ponieważ Raquel bardzo lubię i mam nadzieję, że bardzo dobrze poradzi sobie w Royal Rumble meczu. Tak cichutko liczę na top cztery, ale zobaczymy, co czas pokaże. Następnie przeszliśmy do Adama Pearce'a i Sonyi Deville, gdzie Sonya chce dostać rewanż z Charlotte Flair. Jednak Pearce mówi, ej, no przecież walczyłaś z nią w zeszłym tygodniu i przegrałaś, dlaczego chcesz rewanż? Tak bardzo chcesz walki o tytuł mistrzowski, to kuźwa idź sobie na Royal Rumble i wygraj, a nie mi tutaj gadaj. Jednak Sonya powiedziała, że znajdzie swój sposób na walkę z Charlotte yy, i po reklamie zobaczyliśmy, że właśnie Sonya zaatakowała mistrzynię na zapleczu, co najpewniej doprowadzi do walki tych dwóch pań w najbliższej przyszłości albo po prostu na Royal Rumble. <sighs> Naprawdę już się nie mogę doczekać. Tymczasem main event! Sami Zayn kontra Kevin Owens. I dla mnie jedna rzecz, która wystarczyła, żeby nazwać to najlepszym segmentem na tym show, było kiedy Sami Zayn wchodził i zawsze są te informacje z boku o danym wrestlerze yy, i była tam informacja likes to get Uzi.
<laughs> Kuźwa, no. Sami Zayn, po prostu Sami Zayn. E, walka, no, to, to było Sami Zayn kontra Kevin Owens, no raczej nikt się nie spodziewał, że tu będzie jakiś paździerz. No było to bardzo dobre, było to bardzo emocjonalne starcie. Wiadomo, panowie, nawet licząc tylko swoje walki w W W E, mieli przynajmniej kilka lepszych albo o wiele lepszych walk niż ta. Jednak tutaj nie chodziło w stu procentach o samą walkę. W sensie ja osobiście myślałem przez cały tydzień, że do tej walki w ogóle nie dojdzie, że to ma być taki pretekst, żeby Kevin pojawił się na SmackDown y, i aby Bloodline mogło go zniszczyć i powiedzmy, że była to racja, ale nie do końca, ponieważ właśnie Sami Zayn wykonuje swoje dwa supleksy, a następnie przygotowuje się do wykonania Helluva Kicka. Po prostu ma on już wszystko pod kontrolą, jednak wtedy Kevina Owensa właśnie atakują Usosi i Solo Sikoa, więc jak widać byli oni jednak na show. No i zaczęli oni kompletnie niszczyć Owensa. Sami Zayn nie wiedział w ogóle, co się dzieje, był jednocześnie rozgoryczony, ponieważ no już miał tego Kevina Owensa, no i był też zaskoczony, ponieważ nie spodziewał się tego, że Usosi i Solo się pojawią. Tam było tyle emocji w jednym wyrazie twarzy. Przecież mógł on pokazać Romanowi Reignsowi, że jest w stanie sam pokonać Kevina Owensa, jego rywala, z którym Roman ma się zmierzyć na Royal Rumble. I też jednocześnie był on trochę zmartwiony, kiedy widział to, co Bloodline robi z jego najlepszym przyjacielem, albo byłym najlepszym przyjacielem. Bardzo też spodobała mi się krótka rozmowa pomiędzy Samim a Usosami, gdzie Zayn powiedział, że przecież Tribal Chief chciał, żebym załatwił Kevina Owensa, a Usosi tak, tak, kazał ci załatwić i załatwiłeś, zrobiłeś to dobrze Sami, dobra robota. Co pokazywało, że to nie chodziło o to, żeby Sami wygrał, tylko żeby zwabił tego Kevina Owensa, żeby go osłabił. I też fajne jest to, nie wiem czy też tak to miało działać, że Usosi zaatakowali Kevina, kiedy Sami miał wszystko pod kontrolą. Na przykład chwilę wcześniej Kevin wykonał Fisherman Suplex z trzeciej liny i wtedy Usosi się nie pojawili, więc myślę, że gdyby nawet Kevin Owens miał wykonać swojego Stunnera albo Papa Powerbomb, to wtedy Bloodline być może by się nie pojawiło, żeby w następnym tygodniu Roman Reigns mógł powiedzieć, że ej, Sami, miałeś pokonać Kevina, a go nie pokonałeś, więc tu jest tyle różnych warstw, które w przyszłości mogą się okazać kluczowe w tym storyline'ie, że naprawdę no nie ma aktualnie lepszego storyline'u w całym profesjonalnym wrestlingu, nic nawet nie jest blisko. SmackDown samo w sobie nie było jakieś bardzo, bardzo dobre, w sensie opener był dobry, nawet bym powiedział, że zaskakująco dobry, patrząc na to, że był w nim Braun Strowman. No i main event był świetny, bardziej pod kątem storyline'u, no ale wszystko pomiędzy było takie mocne meh, w sensie proma Reya i Wyatta nie były najgorsze, więc ocena siedem na dziesięć myślę, że jest jak najbardziej ok.
E, i nikt nie będzie mi zarzucał, że źle oceniam. E, w tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim naszym wspierającym, czyli Sigismund Dijkstra, Lucza Jao, Przemysław Kowalczyk oraz Shinsuke M P G. Jeśli ty również chciałbyś wspierać kanał Attitude Polska, to w tym miejscu bardzo serdecznie cię do tego zachęcam. Lajkujcie, subskrybujcie, mówi do was Lesiu i słyszymy się już wkrótce. Cześć!